Witam serdecznie, szanowni widzowie, to ja, DuperF. Dzisiaj przy mnie jest Komoko, przyszły youtuber. Przywitaj się. Przywitaj się.
Ej.
Tak, jeżeli go usłyszeliście, to usłyszeliście.
Dzień dobry, ziom.
A to była moja siostra. Cała Melina się dzisiaj kurwa przywita na tym filmiku.
Dzień dobry, ziom.
A i z góry przepraszam za zaległości, które nadrobię.
To będziesz robić jednak Let's Play Sky City?
Bardzo możliwe. Oczywiście, żeby nie było, gramy na Skywarsach. Pierwszy raz rozgrywam taką arenę, czy drugi. Dokładnie jeszcze nie znam.
Zabiłam krówska.
Ale i właśnie chciałem was poinformować, że moje nadrobienia tych filmików będą wyglądały w ten sposób, że będę nagrywał tylko, że z ekranu PlayStation 3
Czwórki jeszcze nie.
przepraszam, już mi się myli. No i tak by to wyglądało. Te filmiki z PlayStation 3 ukażą się może w przyszłym tygodniu. Zależy, kiedy zakupię przejściówkę Easy Cup. Wybaczcie za lagi. To od strasznie długo nie nagrywałem i mam lagi, w ogóle nie grałem długo. Dlatego właśnie wam mówię, że będę nagrywał z ekranu PlayStation, bo tam będzie wszystko płynnie chodzić. To się nigdy nie zaloguje. No i oczywiście przegrałem.
Widzisz to, co ja? Piesek.
Następna arena.
A ty nie możesz
Jest
I widzimy już się na
rozwalić
Patrz na to, co ja tu
następnej... Jesteśmy na następnej arenie.
Była.
Mam zajebistą.
Pięknie.
Jeżeli czytaliście na moim kanale Google Plus, to informowałem, że szukam grających w GTA Online na PlayStation 3 oraz Minecrafta Edition PlayStation 3. Także. No, przydałaby się taka osóbka, nagrałaby ze mną jakiś filmik czy coś. No ogólnie już nie do nagrywania, bo nie mam zielonego pojęcia, jak grać przez sieć.
Moje drewienko. Ciebie
Sorry. No i co w tym śmiesznego? No chciałem, by jakiś głos był w filmiku, a nie tylko...
Siedzieć, siedzieć, siedzieć i siedzieć, tak? O to ci chodziło? Kurwa mać, ale lagi. Co się stało z tym laptopem?
Ponieważ oglądałem top 11 rzeczy, których nie powinno się robić w Let's Play. Od Sir Zero, kto go zna na pewno. A ten, kto nie zna, to niech go sobie nie zna. Będzie
Klimat.
A i pod filmikiem macie link do mojej stronki o moim kanale. Założyłem ją dzisiaj i już chcę ją udostępnić jak najszybciej. Wybaczcie, że za wiele tam nie ma, tam jest napisana informacja o mnie, galerii też nie ma jeszcze. Co za penis, wszystko zabrał. Dobra. Jakoś się przeżyje może, albo się umrze znowu.
Ale masz mieczyka.
A co mi tam mieczyk da?
Hiper, hiper, hura.
Jak muszę najpierw do niego dojść.
Deutschland, Deutschland.
<laughs> Kurwa, pamiętasz tą niemiecką piosenkę? <laughs> I jeszcze ten teledysk.
Jezu! To było zajebiste.
Coś cofa ten serwer. Nie mam zielonego pojęcia co.
Murzyn z Afryka. Albo to Murzyn z Afryka.
<laughs> Młodzień z Afryka.
Mudzinos Afrikanos.
Albo
Mudo Afryka.
Dobrze, to ja tutaj zrobię cięcie i widzimy się na następnej arenie. Tak przeczuwałem. Dobrze, jesteśmy już na następnej arenie. Wygląda na to, że wszystkie areny dzisiaj przegramy. Tak dawno już nie grałem w tego Minecrafta, że szkoda gadać.
Zajebiście zajebiście. A ty nie możesz zniszczyć tego szkła?
Nie, to jest odliczanie, ono się pojawi znowu.
Sorry.
Może tu? O, jeszcze lepiej. Kurwa mać, kurwa mać.
Lepiej. Ho, ho, ho.
Aaaa!
I tutaj już będziemy kończyć filmik. Wybaczcie, że on był bardzo krótki, ale no filmik taki przeprosinowy bardziej za brak filmików przez długi czas. I naprawdę nie wiem, kiedy się ukażą następne filmiki.
A ja też.
Teraz gram na serwerze, sam nie wiem jakim, jakiś dziwny, wpisałem sobie IP ze strony. Może podam IP, może nie podam. No to już tutaj się będziemy żegnać. Narka. Chcecie się pożegnać?
Nara.
Do widzenia.
Trzymajcie się.